Witam Was ponownie. SimCity, z tej strony Kurosaki. Z tego co pamiętam, zbudowaliśmy tutaj park. Poszliśmy potem na tamty, do tamtego miasta. Wybudowaliśmy wieżę W, aby powiększyć poziom techniczny naszych fabryk. No i tam chyba nic na razie nie będziemy robić. Niech tam sobie to miasto powolutku zarabia, niech sobie tam samo radzi. Co my tu mamy? Dobra, zbóżmy już. Chociaż nie, brak pieniążków, pożar budynku. Dobrze. Tutaj zbudujemy hazard jeszcze. Hazard będę chciał zbudować gdzieś tu bliziutko. Dobrze, to zaczniemy tak. Tu mamy mnóstwo kasy. Zbudujmy. Tutaj może zbudujmy drogę. Wyjść z tego. Tu drogę i tak. Byśmy mogli z tyłu dobudować. Dobra. To wejdźmy tu. Tu. Nie kończmy. Będą się korki robić więcej. Dobra. Wejdźmy tu. Zbudujmy. O, tu się zmieści ładnie nam. Co ja zbudowałem? Maszyny wrzutowe i może weźmy Blackjacka. Dobra, tutaj postawmy. O, super. I jeszcze jeden zbudujmy. Hazard. O, super. Z pokojami też. Tylko że tutaj zbudujemy dwa takie. O, nie mieści nam się. Trzeba będzie dobudować kawałek ulicy. Yy, tu wejdźmy. Tu byliśmy już. Super. Rozbudujmy to. Yy, tutaj zbudowaliśmy komedii i jeszcze bar. Dobra, super. No troszeczkę przyciągnie turystów.
Yy, co my jeszcze tu możemy zbudować? Yy, musimy osiągnąć pięćdziesiąt dwa tysiące z kasyn. Dobra. Tu zrobimy... Tu zbudujemy tylko jeden park, nie będziemy budować drugiego i trzeciego. Tu zrobimy hazard przy głównej ulicy. Czy my tu mamy na tej głównej ulicy... Hmm, tramwaj nie będziemy robić, ale autobusy, przystanki nie mamy. Proszę bardzo. Hmm, może tutaj zróbmy to. No tu. Yy, ogarnia śmieci, ogarniają nasze tutaj pięćset coś. Zobaczmy, czy nie ma. Nie ma. Jest tylko recykling jeszcze nie zebrany. Nie ma śmieci. Dobra. Przyspieszmy czas. Teraz poczekamy sobie. Czyli trzydzieści siedem zrobiliśmy. Czy ja mogę coś jeszcze wybudować? Tak naprawdę wszystko zbudowałem. Wiecie? A to jeszcze mogę. I z tym poczekamy. Do czterdziestu pięciu tysięcy trzeba poczekać. To nam turystów troszeczkę przyciągnie. Na razie mamy stratę. Jak widzicie, trzy tysiące. Że tu tysiąc i tutaj dwa, to razem trzy. No, to jeszcze zatrudniają, więc... To nie. Co nam tutaj będzie znowu wozy hazmat? Tak. Nie wiem, nigdy nie buduję wozów hazmat, bo jak mam zbudowane, to i tak mi się palą te duże budynki. I fabryki takie bardziej techniczne. I tak i tak. Bez, bez różnicy dla mnie. Nigdy nie zauważyłem. To samo jak helikopter. Też nie zauważyłem, żeby szybciej reagował. Czy w ogóle reagował, zawsze mi stoi na dachu i nic nie robi. Nawet jak są pożary w mieście. Więc w to się w ogóle nie pcham. Tak jak policyjne helikoptery i helikoptery strażackie.
Mamy godzinę ósmą, mamy pięć tysięcy na plusie. Dzięki, jak widzicie, temu to już zarabia. Hazard, zobaczmy. dwa tysiące mamy zysku, wydatki osiem, zysku dziesięć, razem wychodzi nam dwa na plus. To zaraz będzie zarabiało. I zaraz coś z hazardu jeszcze polecimy. Jak nam się K G H ten, to wybudujemy potem kasyna. Szykowne, no eleganckie nie będziemy budować, bo mamy bardzo mało ludzi z poziomu. A nie mamy nawet, tutaj troszeczkę jest tego. Zobaczymy jeszcze, jak to się rozwinie. Minus dwa, plus dziesięć. Ważne, że korki nam tutaj nie popsuły wszystkiego. Dobra, tu nam już zaraz... Nie, jeszcze, jeszcze mamy straty. No ale zaraz to powinno nam się... Hmm. Ile mamy turystów? Tak w ogóle. Turystów mamy dwieście. Dobra. Hmm, szybkiej kolei. Pasażerowie dwa tysiące dziennie. Nie mogę osiągnąć hmm, tego, tego osiągnięcia. pięćdziesiąt tysięcy. To jak dwa tysiące dziennie, to jak to potem być dwadzieścia pięć dni. Na pewno dłużej to mam niż dwadzieścia pięć dni. Jakoś nie mogę tego osiągnąć. Nie wiem czemu. Tu jeszcze mamy straty, jest godzina siedemnasta. Większość do kasyn poszło. Tu zarabiają. Tutaj widzimy, nie, nie za dobrze jest. Budowałem kasyna i większość... Choć dobrze, że chociaż mamy na plus. Nie jesteśmy stratni. Tak, to jest jeden plus tego wszystkiego. No ale jak tam się tu zwiększy do sześćdziesięciu tysięcy, to naprawdę będzie sporo zarabiało ten cały biznes. Biznesplan. Dobra, tu się rozbudowuje. Tu mamy pięć tysięcy. Tu mamy dwadzieścia tysięcy, tu mamy cztery. Czyli można powiedzieć, że z hazardu trzydzieści tysięcy, z parku dwa tysiące. Więc jest ok.
Zysk z imprezy. Turyści wczoraj, dzisiaj, czyli więcej turystów jest dzisiaj. dwa tysiące. Turyści tysiąc siedemset na tysiąc. Ja z wczorajszego jeszcze coś podliczę, nie wiem. Tu już mamy dwadzieścia sześć tysięcy, tu mamy pięć tysięcy, tu mamy pięć tysięcy. Więc jest ok. Co nam tu zaświeciło? K G. Hazardu. Budujmy gdzieś to u dołu, albo tutaj. I musimy osiągnąć sto tysięcy zysku dziennego z kasyn, tak? Czyli jak sto tysięcy zysku dziennego, więc trzeba dobudować. Teraz mamy tutaj odblokowane. Połóżmy tutaj to. Tu z tyłu. I taką wieżę. O. Super. Tu mamy niezatwierdzone. I budujmy jeszcze to. A, nie mamy hajsu. Ile to kosztuje w ogóle? sto czterdzieści tysięcy. No nic, dobra, to powinno nam też zarabiać. Spróbujemy osiągnąć trzydzieści cztery tysiące wczorajszy zysk. Dzisiaj na razie jest druga w nocy, jest siedemset. Zobaczymy, jak to pójdzie. Tutaj było dziesięć tysięcy. Tu sześć, tu trzydzieści. No tu mamy jeszcze na stratach. Jesteśmy, jedziemy. Tu możemy dać o casino. Dział gier. Dział noclegów. Dział noclegów zrobimy. Aby więcej turystów nocowało, nie wyjeżdżało z miasta. Tu naprawdę super zarabiamy, prawie dwieście, no dwieście trzydzieści tysięcy na dzień. Co nam tutaj... O, nie zdążyłem zobaczyć. On śpi, śpi, chłopie, nie będę cię budził. Mm, dobra. Minus pięć tysięcy. Tu nie wiadomo. Tu mamy sześć tysięcy. Tu mamy sześć tysięcy dzisiejszy. Dobrze mówię? Tak, nie, to dwa. Dobrze, ale ważne na plusie. Mamy w ogóle sześć na coś. Mamy sześć na plusie, bo tak naprawdę tutaj bardzo ładnie nam to zarabia. Wychodzi nam sześć na godzinę. To właśnie to jest specjalizacja miasta. Teraz to widać dokładnie, że wydajemy na te wszystkie parki i hazardy trzy tysiące osiemset.
Albo na, na hazardy chyba, na parki nie. Nie wiem, czy to się zalicza do hazardu. Ale raczej nie. Parki to parki. Wydajemy siedem tysięcy, ale zyskujemy zero. A powinniśmy napisać, że zyskujemy troszeczkę. Ale to nic, to nas nie interesuje. Tutaj trzy tysiące osiemset, a zyskujemy cztery. Więc dwieście na plus z hazardów. Ale to się zaraz rozkręci. Jest godzina dziewiąta rano, a już tutaj widzę, że dwanaście tysięcy zarabia. Będę super. Tutaj też się już chodzą, błąkają. Więc jest dobrze. dwieście tysięcy, czyli mogę zbudować jeszcze jeden. To ja się śpieszę z tą budową. Ale ja chcę jak najwięcej pokazać. Zróbmy tu taki malutki po tej stronie. Tutaj postawmy. I... O, nie mo-, o, możemy. Super, zmieściło się na szczęście. Czyli mamy to i to, dobra. Mieliśmy sześć, teraz mamy trzy. Wydajemy osiem, zyskujemy siedem. A to się zaraz zmieni. Dzisiejszy dziewiętnaście, jest godzina dwunasta, południe, więc spoko-, spokojnie powinniśmy przy-, przewyższyć. To nam tutaj dwadzieścia dwa opuszczone budynki znowu. Co jest nie tak? No, brak pieniędzy, brak pieniędzy na sprzedaż. Na takie duże T T. Zobaczmy, czy będziemy zarabiać jeszcze, please. Dobrze, będziemy zarabiać na dziewięć. Poparcie idzie w górę. Czy tak stoi tak naprawdę na sześćdziesięciu. Chmajta się tak. Jak widzimy, tu już zarabia. Tu jeszcze nie, bo no to budowaliśmy dziesięć tysięcy na minusie. Tu mamy dwadzieścia cztery tysiące, a tu osiem. Czy jak widzicie, jeszcze można podatki obniżyć. No tutaj ludzie przychodzili na osiem procent. Dobrze, moi kochani, będziemy na tym kończyć ten odcinek. Zapraszam Was na ponowny. No i do zobaczenia.